Dziewczyny, w ostatnim czasie tak dużo z Was kupuje kosmetyki z moim kodem rabatowym Kinia10 u Nikoli, że dzisiaj postanowiłam, że powiem Wam jedną najważniejszą zasadę, aby Wasz makijaż zawsze był idealny i uwierzcie mi, że to się zawsze sprawdza, no zawsze się sprawdza u każdej z nas, u nawet samej Nikoli. Serio, ja już Wam mówię tak. To jest zasada numer 10, od 1 do 10, tak? Ten produkt jest bardzo ważny. Jeżeli chcesz, aby Twój makijaż po prostu zawsze był idealny, no to niestety bez tego podkładu on nie będzie, dlatego to jest od 1 do 10. Potem, moja droga pani, musisz pamiętać o tym, to jest od 1 do, to już jest zasad 15. Ten produkt ma aż numerków 5, czyli już mamy 15. Potem, moje drogie panie, puderek albo satynowy, albo ten matowy, który chcecie, ale to jest też bardzo ważna zasada, aby wasz makijaż zawsze był przepiękny i żebyście wyglądały po prostu idealnie, czyli już mamy prawie 20 zasad. Bronzer na sucho, o kuźwa, zapomniałam tego na mokro, a on jest bardzo ważny, on jest jeden z najważniejszych zasad, których nie możecie łamać. Musicie zawsze ten produkt mieć przy sobie najlepiej, bo on przepięknie pachnie. Nawet jeśli Wam ktoś spierdoli humor, to wystarczy, że sobie otworzycie to pudełeczko, powąchacie i gwarantuję Wam, że pojawi się uśmiech na Waszej twarzy. Czyli tamten dajemy najpierw, potem dajemy to, no jeszcze wcześniej był ten satynowy, ale już nie skupiajmy się na tym, który produkt gdzie i kiedy, tylko skupmy się na tym, co musicie mieć, aby ten makijaż był zajebisty. No, usta. No ja już tu chyba nic mówić nie muszę, a wy same wiecie, że jest to produkt bardzo ważny i to jest bardzo ważna zasada. Tej zasady też nie łamiemy. Coś miałam pod plecami. Aha, no korektor. Korektor to my wszystkie wiemy, że musimy mieć, bo to są ważne zasady. Jeśli będziecie łamać te zasady, no to trudno. Po was. Przepadłyście. Serio. Poczekajcie, bo z jedną ręką ciężko się pracuje. Uwaga, uwaga, uwaga. I to jest zasada jedna z kolejnych. No i na to dochodzi jeszcze rozświetlacz, kredka do ust. A ja sobie dzisiaj kredką do ust zrobiłam, wyobraźcie sobie kreski na oczach. Wyglądają one zajebiście i powiem Wam, że to się ani nie rozciera, ani nic. To znaczy nie ściera. Dużo jest tych zasad? Wcale nie. Idzie zapamiętać, idzie zapamiętać.